W dzisiejszym odcinku nie będzie zbyt wiele miejsca na mycie kostki, do tego musiałem się tam zmieścić busem i przyczepą, więc tak małą powierzchnię będę męczył cały dzień. Będą także pojedyncze plamki do usunięcia i mycie schodów, a na końcu zobaczycie, jak pani właścicielka podsumuje mnie przed sąsiadami.
And a rhythm to it. You're an army that's marching to me.
Hej, witam Was, tutaj Dominik. W dzisiejszym odcinku myjemy sobie kostkę, ale będzie to nieco inne i no chyba nie łatwiejsze mycie niż zawsze, ponieważ miejsca nie mamy zbyt dużo. Mamy trzy samochody na małej powierzchni, dodatkowo jeszcze przyczepa, więc cały czas będziemy musieli tak jakoś, tak wiecie, szachować i tak przestawiać te samochody, żeby też pod nimi umyć. Pokażę Wam, że myjka Dibo ma plusy, ale czasami trzeba ją poprzestawiać. Oczywiście fajnie używa się jej w przestrzeni miejskiej, w takiej też się używa fajnie, bo idzie szybko. Natomiast no, swoje waży i swoje zajmuje. No i jedziemy sobie, no co, no od początku, zgodnie ze spadem, a spad niestety mamy do domu.
Everything stops and we're standing. Somehow we stick the landing. We are tangled together like pieces of wire, and no one could prise us apart. Little trouble will come, I'm a hand to a gun, and it's over before it can start. I feel breathless when you are running, restless when you're still. Like a gymnast falling, didn't get a warning, the walls spin and we're tumbling. Hands in the air, head back, chest out, feet square. Everything stops and we're standing.
Ten początek mamy gotowy. Zobaczcie, odtąd dotąd. No, efekt fajny. Samo mycie, nie wiem, 10 minut. Pani Wiesia odjechała swoim ładnym nowym autem i my będziemy sobie jechać chyba tutaj, czyli przejedziemy ten cały wjazd, nałożony płyn, więc widzicie, i przejedziemy go sobie tutaj. I w związku z tym zwolni nam się miejsce na coś i tego cosia tu wstawimy. Tym cosiem będzie albo auto pani Wiesi, albo myjka, albo moje auto. Zabezpieczenia tutaj nie mamy, więc spokojnie po tej kostce czystej możemy jeździć. Oczywiście trzeba będzie tam przepłukać. No i co? No, jakoś się tu tam pomieścimy, no. Jakoś to będzie, wiecie.
Down isn't where it should be or how it should feel. Get my bearings back if I keep losing track. We'll drop like a stone in a well. No one would know we fell. Hands in the air, head back, Chest out, feet square. Everything stops and we're standing. Somehow we stick the landing. Hands in the air, head back, chest out, feet square. Side by side and we're standing. Somehow we stick the landing.
Another day, take my time, fading out, but I'm feeling fine. Try to catch the moment before it ends. So let's relax, sip the vine, imagination.
Tyle mamy umyte i przejechałem sobie w to miejsce. Powiem szczerze, pomysł był zupełnie inny. Myślałem, że wjadę tam, czekajcie, o tam całkiem do tyłu, nie? Wtedy mielibyśmy odsłoniętą tutaj całą powierzchnię. Natomiast ja jeszcze muszę zbadać, czy w tym miejscu myjąc nie poleci mi niestety tam do tyłu na to czyste. Spady na pewno są dziwne, z tego co pamiętam, ale musimy je wybadać, jak one idą. Więc tutaj mamy takie malutkie pole i ewentualnie potem tym samochodem podjedziemy pod mojego busa i będziemy mieli już tutaj czysto. Znaczy tak czysto do końca to nie, no bo jeszcze trzeba umyć <laughs> i czysto nie jest, no bo trzeba poodstawiać kwiatki, ale mam nadzieję, że tutaj już jakoś będziemy w stanie to zmęczyć. No zobaczymy, jedziemy dalej. No powierzchni widzicie nie ma dużo, a i tak będzie grzebania cały dzień.
We'll keep on living, keep on living. So why wait? Now's the time. The sun's down, we'll be up all night. Forget about the worries round the bend. Play it fast, out of sight. Keep it going until the morning light. We can have it all if we just pretend. Yeah, we got nowhere to go. So let's just take it slow. 'Cause you never know when the good times are gonna end. Yeah. Well, just keep on living. Keep on living.
Jeżeli Wam się wydaje, że już jest koniec, no to nie, ponieważ zostało coś, nad czym będę siedział dosyć długo i co będę dłubał dosyć długo. Tak wyszedł wjazd. Mam nadzieję, że takie ujęcie wyższe też wyszło. W międzyczasie ja odjechałem samochodem, przyjechała pani Wiesia, natomiast to, co zostało, to największa dłubanina. Uwaga, uwaga. Tutaj jeszcze jest całkiem ok, ponieważ mamy taki oto plac. Zobaczcie. Fajnie tutaj w ogóle tak w cieniu sobie posiedzieć. Kostkę myć gorzej, <laughs> lepiej siedzieć z winkiem. Natomiast coś takiego, no i uwaga.
Pyk, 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 pyk. Co to może być? No jak co? Schody. Jezus, niczego się tak słabo nie myje jak schodów. Wszystko chlapie, człowiek jest cały ochlapany, w nosie kopalnia piasku i wszędzie, w uszach, w oczach. Natomiast no co, no, tym będziemy finiszować, no bo tak mieliśmy spad, więc nałożymy sobie płyn na początku tutaj, czyli właśnie na ten taki placyk mały. Zobaczymy też, gdzie są spady. Tutaj jakby coś mamy jeszcze odpływy. Nie wiem, czy to widać, ale podrzucę Wam przebitkę. Natomiast no, <laughs> z tymi schodami no to na pewno będzie zabawy. Myślę, że z godzinka, także czekajcie i możecie się śmiać albo się cieszyć, że sobie, nie wiem, jecie obiad, siedzicie, a ja tu męczę <laughs> schody cały schlapany. Natomiast zaczniemy sobie z tego kawałka.
You feel your lungs filling up with every breath you breathe. Inside your bones there's an ache. With every word you speak, always an original. You're a weaver of dreams. Break down every barrier. Come let the people see it. You've got to let it go. You've got to live out loud. You've got to let them know we're flying up above the clouds. We are the kings and queens. You'll hear our voices singing out. We'll rule the world, you'll see. We're flying up above the clouds. You're coming up with the rising tide. This is the hour, ignited, you will fly.
A to tylko kontakt, telefon polecam. Pełno filmów Dominik maluje w internecie, można zobaczyć, jak robi doskonale wszystko. Polecam na YouTube elewacji, gaci, wszystko.